Witamy w kolejnym odcinku Niezatapialnych. Jesteśmy, jak zwykle jesteśmy w tym samym miejscu, czyli nad Jeziorem Skarlińskim. Będziemy dzisiaj próbowali troszkę, troszkę połowić okoni. Hmm, zobaczymy, co z tego, co z tego wszystkiego wyjdzie. E, piękna pogoda, bezwietrznie. I co? Żeby zacząć dobrze, żeby zacząć dobrze łowienie, to najczęściej musimy zacząć od czego? Sob- sobotę zaczynamy od łyka pysznej kawy i za chwilę łyczek pysznej kawy i za chwilę zaczynamy wędkowanie. Oglądajcie, co się wydarzy dzisiaj w naszym odcinku. Lecimy. Lecimy z tym wędkowaniem, słuchajcie. Był pierwszy okoń już. E, trafił się taki, taki właśnie pierwszy e, fajny okonek. E, wziął na przynętę Drozdi Lures. E, zobaczymy, co będzie się działo dalej, nie? Jest, jest okoń. Jest. Co prawda mały. Co prawda mały, ale jest. Malutki. Ale połknął. Malutki okonias. O, taki mały, ale jest. Zmieniłem, słuchajcie, miejsce tutaj. Miałem przepiękne branie. Przepiękne branie. Takie przed chwilką. Tylko, tylko zmieniłem miejsce. Przystań stoja. Jest branie. W końcu. W jakimś czasie. Ale walił mi okoń, słuchajcie. Jest branko. Ładny okonek. Przywalił. O. Ojej, ojej.
W końcu po tak długim czasie, słuchajcie, zmieniłem, zmieniłem troszkę przynęty. O, patrzcie. Zmieniłem przynęty, zmieniłem czeburaszkę. Trafił się taki okonek w końcu. Troszkę inaczej, ale jest. Ale branie miałem kolejne. O, siedzi, patrzcie, jest, siedzi. Ale ładne branie. Kolejne branie. Ale go odprowadza. Słuchajcie, jakie stado okoni. Nawet sobie nie wyobrażacie. Odprowadzało go. No, coś tam się ruszyło. Coś tam się ruszyło. O, taki okonias. Zmieniłem. Kolejny. Kolejny malutki. Ale jest, nie? Kolejny malutki, ale jest. Coś się zaczęło tutaj dziać. Nie za wiele, ale, ale coś się dzieje. Właśnie smoka tu. O, siedzi, patrzcie, siedzi. Smokał, smokał, widzieliście? Smokał, smokał i od razu siedzi, nie? Tylko nie jest jakiś duży, no same maluchy, słuchajcie, same maluchy. Ale zmieniłem na czeburaszkę z takim okiem czerwonym i, i hak, i szczerze coś się ruszyło. O, słuchajcie, piękny okoń teraz. Ładne branie, ładne. Puścił. <gasps> Puścił, słuchajcie, to był naprawdę fajny. Nie wiem, naprawdę widzieliście to. To był, to był naprawdę fajny okonias. Naprawdę, kurde. No, siedzi. Ale tam już nie jest duży. Siedzi, ale tamten był przepiękny, widzieliście? Siedzi, coś tam się ruszyło z tymi okoniami. Coś tam się ruszyło, coś zaczęło brać. Jest, udało się parę sztuk.
Nie jest tam może idealnie, ale zobaczcie. Jest tam kilka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem okoni. Siedem okoni. Fajnych. Udało się. Udało się złowić. Więc nie jest tak źle. Jest. Jest, słuchajcie, jest okoń. Jest. Uderzył. Ładny. Ładny. Jest ładny. Jest ładny. Uderzył. Uderzył ładnie okoń. Jest. Są to małe okonie, ale, ale są. Ale piękne branie. O, piękne, piękne branie. Słuchajcie, piękny okoń jest. Ale jest ładny. Ale jest ładny. Słuchajcie, piękny. Piękny okoń, przepiękny. Ojej. Zobaczcie, jaki piękny. Nie wiem, zaraz wam go pokażę. Ale ładne branie było, przepiękne branie, aż mi się nie chce stąd odpływać. Mm. O! Zobaczcie, jaki piękny okoń. Piękne branie. Pięknego okonia. No czyż on jest... O, tak wam go pokażę. Czyż on nie jest wspaniały? Na gumkę Westinka. Ładnie bierze, ładnie. Czekamy na czterdziestkę. Ale takie by mogły brać. Dają dużo radości. Naprawdę dużo radości. Są, są nasze okoniarki. O, pływają. Mamy kilka sztuk. Nie było tak źle. Yy, tutaj z tego miejsca. Parę się udało połowić. Fajnych. Miejmy nadzieję, że o. Jeden, no taki ładny ten. Ten jeden. Prześliczny okoń. No ogólnie Ładne okonki. Branie. Siedzi. Happy Bites. I co? O Jezu, jaki ładny okoń. Słuchajcie, jaki ładny okoń jest. Ole, hej, jaki fajny. Zaraz wam go pokażę. Hej. No i co wam powiem? Nie będziemy męczyć. Nie będziemy męczyć rybek, jest stanowczo za gorąco. O, tyle tych okoni było. Więc teraz je będziemy wypuszczać. Wypuszcz, wypuszczamy. Niektóre na Peppy Bites, niektóre na Drozdy Lures, niektóre na, na ten. Więc o, lecimy. Mam nadzieję, że, że przeżyją. O, przeżyły wszystkie. Więc dobra, jak coś dołowimy, to, to wtedy ech. Siedzi. Siedzi. W końcu. Jak czułem, że czułem, że ten, że weźmie. O, w końcu. Na koniec. Słuchajcie, na koniec naszej podróży. Na koniec naszego filmiku. O, nie chcę. O, siedzi taki okonek. Łyknął, zobaczcie, cały. Całą tą. Ładne branie było. Naprawdę było ładne. Łyknął całą gumę. Normalnie. Łyknął, szok. Caluteńką gumę. O, siedzi, patrzcie, siedzi, ale wziął. Siedzi, siedzi. Ale wziął. Ładnie. Jeszcze wziął. O. Taki okonias. O, o, spokojnie, spokojnie, chłopie. Taki okonias na sam koniec. O, jeszcze. Dosyć ciekawy. Już mamy kończyć. Mamy jechać do domu. Też tak macie, jak macie jechać do domu, to okonie zaczynają brać. Należałoby wypuścić jednego. Aż to się wlatujesz, chłopie. O. Jednego i drugiego wypuszczamy. Wypuszczamy okonie. Oj.
I kończymy na dzisiaj. No, widzieliście, udało się nam złowić dziesięć okoni. E, przynęta killer. E, zobaczcie, to ta czeburaszka e, i taka super kontynent. E, to, co nam dało dzisiaj, e, dzisiaj rybki. dziesięć rybek, dziesięć ładnych okoni. Największy może z dwadzieścia osiem centymetrów niemierzony. Wypuszczone, widać tutaj na filmiku. Więc e, dzięki wszystkim. Zasubskrybujcie kanał Niezatapialni Fishing Team. Obserwujcie nasze filmiki. Na pewno trafią się niedługo okonie. Jesień za chwilę, więc będzie się działo. Do zobaczenia.